Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w kolejnej odsłonie naszego cyklu GuitarStories, czyli spotkań z ciekawymi muzykami, mądrymi ludźmi i zarazem bardzo ciekawymi osobowościami. Kolejną z nich jest Marcin Żabiełowicz, którego możecie kojarzyć z bajki albo ze współpracy z Heyem, ale także współpracuje z Karoliną Czarnecką. Dziś poznamy go trochę bliżej. Cześć Marcin.
Hello.
Bardzo miło, że wpadłeś.
Dziękuję za zaproszenie.
Gitara to twoja miłość od pierwszego wejrzenia, czy musiałeś dorosnąć do tego, żeby zacząć grać na gitarze?
Wiesz co, to jest trudne pytanie. Yy... Myślę, że gitara wzięła się głównie z tego, że taką muzyką nasiąknąłem jako dziecko.
Mhm.
Że u mnie dom zawsze był pełen muzyki. Głównie muzyki z lat siedemdziesiątych i sześćdziesiątych, czyli tam się przewijali od, od Beatlesów począwszy na Janis Joplin i Hendrixie skończywszy. E, przez oczywiście Floydów, Jefferson Airplane i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I myślę, że gdzieś tą gitarą nasiąknąłem podświadomie. Chociaż pamiętam taką sytuację, że jak miałem typu dziewięć czy dziesięć lat, mama mnie prosiła, że w radiu chyba Wojciech ma nawet puszczał Hendrixa, żebym nagrał dla taty, bo tata bardzo lubi. Włączyłem nagrywanie i po pięciu minutach chyba to skasowałem, bo stwierdziłem, że to niefajne jest.
Chyba się taśma wkręciła.
Tak, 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 tak. Ja generalnie jak byłem, jak byłem mały, to chyba moim ulubionym zespołem w ogóle to był Bee Gees w latach siedemdziesiątych.
Mhm.
No i The Beatles oczywiście, ale to ze względu na płytę i jabłuszko, nie? Że całe połówka. I bardzo mnie ta płyta fascynowała. To był Abbey Road.
A gitara i w wieku sześciu lat fortepian i to był mój instrument numer jeden.
Czyli szkoła muzyczna.
Tak, w klasie pani Heleny Gilginas, panią profesor pozdrawiam, jeżeli ogląda.
Aha.
Natomiast ta gitara cały czas gdzieś tam, gdzieś tam była
Mhm.
i im byłem starszy, tym ona bardziej się wybijała. I, i w momencie, kiedy miałem już tych lat z dwanaście, trzynaście, czyli taka podstawówka późniejsza i już takie jakieś polska muzyka, wtedy to był taki okres, to był tam osiemdziesiąty drugi, trzeci rok.
Mhm.
Mieliśmy Mana, mieliśmy Perfect, mieliśmy T S A, no jakby trudno, trudno było przeoczyć ten, ten kawał, kawał polskiej muzyki. I wtedy gitara już była dla mnie bardzo ważna, łącznie z tym, że bojkotowałem fortepian, a faworyzowałem gitarę.
Aha. Gitara to był taki instrument, który traktowałeś wtedy jako coś, co spowoduje, że będziesz na pierwszym planie, czy po prostu lubiłeś brać gitarę, żeby sobie na niej pobrzdąkać, żeby zagrać melodię tobie znaną z radia? Bo ja pamiętam swoją historię, że pojechaliśmy kiedyś z kolegą do, do Klingenthal, do dawnego N R D i trochę pracowaliśmy i za, zarobiliśmy na to, żeby przywieźć pieniądze do Polski. Kolega mówił, kupmy, pojedźmy do sklepu Musimy, bo w Klingenthal był sklep Musimy, kupmy sobie dwie gitary akustyczne, bo w Polsce ich nie ma.
Mhm.
Ja mówię, ja nie umiem grać na gitarze. On mówi, to ja cię nauczę. I kupiliśmy sobie te dwie gitary akustyczne i podobały nam się e, dziewczyny, Niemki. I, ale widzieliśmy, że one lubią The Cure. No to zaczęliśmy słuchać The Cure i wpadliśmy na, na, na pomysł, żeby nauczyć się grać Boys Don't Cry. To chyba była piosenka.
Mhm.
Nauczyliśmy się grać na tych gitarach Boys Don't Cry. Się okazało, że później nie mogliśmy się oderwać od tych dziewczyn, bo one ciągle za nami chodziły.
Okej.
I ta gitara spowodowała, że no, ego to wiadomo, podskoczyło w skali jeden do, do dziesięciu na piętnaście, natomiast czułem się ważny, tak, że komuś mogę zaimponować tą grą na gitarze. Ale znam też mojego kolegę, który kompletnie nie miał tego w głowie, tylko po prostu lubił na niej grać, szukać sobie współbrzmień akordów, usłyszał gdzieś tam jakąś piosenkę i próbował ją odwzorować na, na instrumencie. Ty pamiętasz co?
To u, u mnie to raczej było tak, że zanim zacząłem interesować się dziewczynami, to się już zainteresowałem gitarą.
Aha.
A ponieważ nigdy nie miałem jakby śmiałości i, i nie umiałem tańczyć i tak dalej, i tak dalej, więc takie im, imprezy yy, mnie mało interesowały. Więc ta gitara w naturalny sposób stała się taką tarczą między mną a społeczeństwem. I, i, i pierwszą gitarę, którą zresztą mój tata zrobił, przywiózł mi od dziadka z Torunia, to była taka kopia Rickenbackera troszeczkę.
Aha.
To tą gitarę dostałem już w, jak miałem chyba dwanaście, dwanaście, jedenaście, dwanaście lat.
Nie dało się na niej grać za bardzo, no bo to było jednak samoróbka domowa i, i akcja strun była tak typu centymetr albo, albo jeszcze lepiej.
Mhm.
Natomiast mówię, to już był taki, taki moment, że wiedziałem, że ten instrument y, mnie woła i, i że chcę grać.
Mhm.
Chcę grać na gitarze, chcę się bardzo nauczyć. Miałem później jakiegoś pożyczonego defila. Taka bardzo, że tak powiem, standardowa historia.
Zaniedbywałeś fortepian przez gitarę?
Yy... Oczywiście, oczywiście. Pierwszy, ostatnie, ostatnie dwa lata to w zasadzie udawałem, że ćwiczę, tak naprawdę.
Mhm.
Bo wszystko jakby, no, fortepian był taki bardzo gabinetowy, nie miał w sobie, wtedy mi się wydawało, że zero rock'n'rolla.
Mhm.
A jednak mnie się podobała zupełnie inna muzyka. Wtedy jeszcze to był, to był początek nowej fali heavy metalu, czyli tam Iron Maiden, Saxon, amerykańskie zespoły, oczywiście Metallica, Slayer, Megadeth i tak dalej. Mnie to potwornie wciągnęło.
Mhm.
No i chciałem grać jak oni. To było takie...
Tutaj, czyli to było, tutaj była siła, moc w gitarze, nie?
Tak, była, była siła, była moc, była... Wtedy na pewno sobie nie, nie, nie wyobrażałem tego, że to może być sposób na życie i że moje życie tak się może potoczyć, że będzie to moja jednocześnie pasja i zawód.
Mhm.
Natomiast sprawiało mi to potwornie dużo satysfakcji. Akurat byłem w, w, w Szczecinie w takiej sytuacji, że mogłem popożyczać sobie bardzo dużo rzeczy.
Mhm.
To od kogoś wzmacniacz, od kogoś coś, także mogłem sobie, zanim, zanim dostałem pierwsze, pierwsze instrumenty swoje, to mogłem pożyczyć i jednak sprawdzić, czy, czy to naprawdę ma sens.
Mhm. I na gitarze rozumiem, że jesteś samoukiem, tak?
Tak, tak.
Czy nikt ci nie pomagał z gitarą?
Ale ja zawsze, zawsze mówię, że ktokolwiek się uczy na fortepianie, jakby fortepian tak rozwija wszechstronnie, że w zasadzie potem, to były czasy przed internetem, jeszcze wtedy internetu nie było w Polsce przynajmniej, więc nie mieliśmy możliwości, żeby się uczyć od kogoś, ale tam wiadomo, że koledzy grali, jeden był lepszy, drugi był gorszy, zawsze od kogoś coś się tam podpatrzyło.
Mhm. Mhm. Ale miałeś kogoś takiego, co ci powiedział, wiesz co, ale źle trzymasz rękę, będzie cię bolał nadgarstek.
Nie, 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 nie miałem nikogo takiego. Natomiast jakoś szczęśliwie udało mi się z tego fortepianu na gitarę przełożyć bez większych, bez większych błędów, wydaje mi się.
Może to też z tym spowodowane, że pan, pewnie pani profesor ci mówiła, że jak zaczyna cię boleć ręka, jak ćwiczysz na pianinie, to znaczy, że coś robisz źle, tak?
No tak. Przede wszystkim, przede wszystkim w szkole, w szkole wisiał taki dosyć duży, duży napis, że im dłużej będziesz grał wolno, tym szybciej będziesz grał szybko. I, i gdzieś tam te sposoby, to jest jak, jak się pójdzie na studia, nie? Jak pójdziesz na jedne i nauczysz się korzystania ze źródeł i, i sposobu, w jaki się uczyć, w jaki sposób przechodzić egzaminy i tak dalej, to później w zasadzie drugi, trzeci kierunek jest bezstresowy.
Tak. Mhm.
Tak mi się wydaje.
Mówisz, że trochę, trochę po macoszemu traktowałeś fortepian, ale skończyłeś szkołę, żałujesz trochę, niektórzy twierdzą, straconego czasu w szkole muzycznej, czy wręcz przeciwnie?
Nie, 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 broń Boże.
Ja pamiętam, że bardzo chciałem być piłkarzem na przykład i robiłem wszystko, żeby, żeby nie być w tej szkole, ale tuż przed maturą stwierdziłem, że nie po to dziesięć lat się uczyłem w tej szkole, żeby rezygnować ze szkoły muzycznej i nie żałuję.
Mhm. Nie, to, to jest tak, że jednak mówimy o muzyce i, i pewne podstawy, których się człowiek uczy, one być może do końca nie przydają się w życiu codziennym, ani w, jakby w tak zwanej karierze zawodowej, ale nie przeszkadzają.
Mhm.
A są momenty, gdzie, gdzie, gdzie pomagają. No bo umówmy się, w rock'n'rollu nie, nie stosuje się zbyt wielu finezyjnych rozwiązań.
Mhm.
Natomiast yy, wydaje mi się, że, że taka edukacja klasyczna dość szybko pokazuje, yy, gdzie człowiek ma swoje możliwości, gdzie jest ich, ich, ich kres,
Mhm.
czego nie robić, co jest moim zdaniem dużo ważniejsze niż to, co robić.
Mhm. To jest ważne, co powiedziałeś, bo, bo też pamiętam, że u mnie było tak, że ja strasznie nie lubiłem ćwiczyć. Nie lubiłem tego mozolnego grania gam, etiud, pasaży.
No nikt nie lubi.
Ja uczyłem się na skrzypcach. Pianino było jako dodatkowy instrument, mhm. także też, nie? Ale koledzy grali w piłkę na boisku, a ja ćwiczyłem na skrzypcach i mi łzy leciały po, po skrzypcach, bo chciałem strasznie wyjść z kolegami. Jak skończyłem swoją naukę, no to tata mówił, albo mama, teraz możesz wyjść na podwórko. Ale na podwórku już nie było kolegów, nie?
Już nikogo nie było.
Więc trochę tak to było.
No ja miałem ten, ten, ten plus, że ja nigdy, ani nie lubiłem grać w piłkę za bardzo, lubiłem rower.
Natomiast aha.
Ale to też jest taka samotnicza. Ja myślę, że generalnie mam taki charakter, że jestem jednak bardziej introwertykiem niż ekstrawertykiem i
Ale dzięki, dzięki temu, dzięki właśnie takiemu ćwiczeniu, takiemu wpajaniu systematycznego ćwiczenia, wiem, że teraz na przykład jak mi coś nie wychodzi, to kwestia czasu, tak? To nie znaczy, że wyjdzie od razu, tylko wiesz, jak ćwiczyć, tak. jak się rozwijać, co robić, żeby nie szybko, bo nic z tego nie wyjdzie, bo to się uda, to nie chodzi o to, żeby się udało, tylko masz to zagrać.
no tak.
A jak to zagrać? Wyćwicz. A jak wyćwicz? Powoli, cierpliwie. Szkoła nauczyła cię cierpliwości. Czujesz to teraz, że na przykład jak ćwiczysz albo jak coś...
Myślę, myślę, że życie mnie nauczyło cierpliwości, tak bym to nawet powiedział, bo
No... Aha.
Hmm. Ja wiem, że to też jest kwestia pewnych cech charakteru, które się ma albo się ich nie ma, natomiast, natomiast życie nie, niejednokrotnie mi pokazało, że bycie cierpliwym popłaca.
Aha. Chciałeś być wirtuozem? Widziałeś się jako gitarzysta jak Steve Vai?
Trudno, trudno mi powiedzieć, czy siebie widziałem. Na pewno miałem okres fascynacji zarówno Vaiem, jak i Satrianim. Bardzo mi się podobały zresztą płyta Passion and Warfare Vaia. Nadal uważam, że totalnie wyprzedził swoje czasy i pokazał światu coś, co do tej pory, czego świat do tej pory nie widział. Natomiast jakby dość szybko sobie zdałem sprawę z tego, że Vai jest jeden i nie ma co próbować się z nim ścigać, no bo to jakby na jego terytorium na pewno polegnę.
Mhm.
To samo zresztą było z Vernonem, nie? Vernon Reid, który jest gitarzystą genialnym i też miałem bardzo długi okres fascynacji Vernonem.
No tak. Mnie najpierw fascynowało to, że ma zegarek w gitarze wbudowany.
Yy...
To, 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 to.
Tak, tak, pamiętam tego Hammera. W każdym razie, w każdym razie mm, też dość szybko sobie zdałem sprawę z tego, że drugim Vernonem to ja nie będę.
Mhm. A jak y, widzisz siebie, na przykład inaczej, parę lat temu, jak spostrzegałeś siebie jako gitarzystę, to widziałeś siebie jako osobę, która jest na drugim planie, która wpasowuje się w muzykę pod wokalistę, czy gitarzystę, który komponuje, który tworzy, który aranżuje i potem w tym aranżu umieszcza siebie gdzieś w roli akompaniatora, nazwijmy to tak.
Wiesz co, generalnie w zespole to jest przeważnie, nie mówię, że zawsze, ale przeważnie to jest tak, że te zespoły, w których ludzie znają swoje miejsce, mają największe szanse na przetrwanie i dość długą karierę.
Mhm.
W momencie, kiedy zaczyna się sytuacja typu rywalizacja, która to rywalizacja z wokalistą, wiadomo, że stawia jakiegokolwiek instrumentalistę w pozycji przegranej, no bo dla większości odbiorców, no to jest też bardzo ważne, że dla większości odbiorców zespół tak naprawdę to jest twarz wokalisty.
Mhm. Aha.
Tak zawsze było, jest i prawdopodobnie będzie. I z tym jakby nie ma co walczyć. I ja myślę, że stosunkowo wcześnie, wiadomo, że miałem na, na samym początku miałem jakieś tam ambicjonalne podejście do sprawy, ale dość szybko sobie zdałem sprawę z tego, że jednak w zespole pełnię tą rolę wspomaga- wspomagającą wokalistę, a nie muzyka, który wychodzi i mówi już teraz ja.
Mhm. No właśnie, bo wielu jest takich muzyków, muzykantów niepokornych, nie? Gitarzysta, no to będę grał solówki, teraz wychodzę ja cały na biało. I wyobraźmy sobie taką sytuację, Piotrek Banach bierze cię do heja i mówi: Żaba, masz grać tu i ani kroku do przodu. To było trochę tak?
No tak, tak, tak na szczęście nigdy nie było, ale myślę, że akurat Piotrek, Piotrek zawsze miał rękę do ludzi, z którymi współpracował. To jakby zobaczyłem już dawno temu. I myślę, że yy, wiedział, kogo bierze, nie? Że nie bierze człowieka, który mu zaraz tutaj, wiesz, wyjdzie na, na przód sceny i zacznie grać niemiłosiernie.
Mhm.
Poza tym umówmy się, każdy z nas gdzieś tam przeżył taki koncert jako widz, gdzie jest wokalista, a obok stoi piłujący non-stop gitarzysta.
Mhm.
No i to jest jakby nie do słuchania.
Mhm.
W momencie to tak jak trochę tak jak ta, ta, ta niekończąca się walka między yy, kierowcami a rowerzystami. Tak, że to jakby wystarczy tylko wejść w buty tego drugiego człowieka i dowiedzieć się, jak to jest, jak się jedzie po ulicy jako kierowca, a jak to jest, jak się jedzie jako rowerzysta.
Mhm.
Więc ja dosyć często stawiam się w pozycji, w pozycji słuchacza.
Mhm.
Czyli próbuję sobie wyobrazić, albo będąc na koncercie słyszę i widzę, czego broń Boże nie robić.
Okej.
Powiem więcej, jestem dumny z tego, rzadko to mówię, ale jestem dumny z tego, że wiele z tych moich teorii, które gdzieś tam sobie wewnętrznie zakodowałem, że te teorie są potwierdzane przez ludzi, których szanuję, czyli nie wiem, tam Steve Lukather ostatnio też powiedział, a to a propos grania, że jakby bardzo, bardzo szybkie granie na koncertach plenerowych mija się absolutnie z celem.
Mhm. Mija się z celem, tak.
Mija się z celem, bo to jest jakby nie ten. I właśnie Steve, Steve opowiadał, że wiele lat spędził na, na graniu mega, mega szybko i mega wirtuozersko na olbrzymich plenerze. To się może sprawdzić w klubie, ale nie na plenerze.
Mhm.
Po czym wychodzi taki Gilmour, robi ta i wszyscy, wszyscy padają.
Wszyscy pamiętają, tak. To jest to, to tak, to, to, to prawda.
No bo to jest jakby przestrzeń, to jest no niemożliwe, żeby, żeby taki potok dźwięków się selektywnie przebił przez tą jakby masę powietrza, która, która jest na koncertach plenerowych.
To prawda. Poza tym melodia jest najważniejsza, umówmy się, no melodia zostaje w, w ucho.
Zawsze byłem melodykiem i, i uważam, że to rzeczywiście jest... Ja zresztą uknąłem sobie taką, ukułem sobie taką teorię, że yy, hitami są utwory, które można zagrać na fortepianie, linię melodyczną, nie odrywając pięciu palców od yy, klawiszy.
Mhm. Aha. Gdzieś muszą być dźwięki wspólne.
Że jest jakby, że to mi się, wydaje mi się, że to gdzieś tam z prostotą też ma do czynienia, no bo jakby prostota jest ta w dobrym, w dobrym tego słowa znaczeniu, jest nośna.
Mhm.
Że im człowiek bardziej komplikuje, tym ten przekaz się trochę zatraca.
Ale tu się też kłania szkoła muzyczna, bo jeżeli nie odrywasz dźwięków i, nie, i grasz różne, różne melodie, to znaczy, że grasz różne akordy, ale akordy musisz zagrać w przewrotach.
Ale nie, nie, to źle mnie zrozumiałeś. Nie, żeby jak już położysz te palce na klawiszy, na klawiszach, żeby ich nie, od, nie odrywać.
Aha. Aha.
Rozumiesz, o co chodzi? Obojętnie jakie to klawisze będą.
A, kumam.
Ważne, żeby było W linii melodycznej, żeby było nie więcej niż pięć dźwięków tak naprawdę.
Rozumiem. No to jest odważna teoria, ale, ale coś w tym jest.
Tak mi się wydaje. Popatrz na linie melodyczne utworów, które latają.
Coś w tym jest. To prawda.
A teraz sobie przypomnij na przykład jakikolwiek kawałek Beyoncé, jeśli potrafisz.
Mhm.
Ja nie potrafię. I czy jesteś w stanie zanucić to, co ona śpiewa?
Ta, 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 o, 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 ta, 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 o, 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 o.
Tak. Ale tak jest, zgadza się, to jest chyba jedyny.
Ale to jest też kwarta, nie? Cztery dźwięki, nie kwinta.
I jakby, jakby nie patrzeć, jest wielką artystką, wielką wokalistką. Ale być może jest to kwestia wieku, że to już do mnie trochę mniej trafia.
Ale to jest, to jest bardzo mądre, co mówisz.
Ale nie potrafię tego, nie, nie potrafię zanucić jej wałków.
A powiedz mi, pamiętasz ten moment, kiedy poczułeś, że jesteś sławny? I nagle trochę ci uderzyła woda, i, albo ci nie uderzyła, albo miałeś kumpla, który ci powiedział, e.
Wiesz co? Nie, jakby to nie te czasy.
Mhm. No ale grałeś w czasach, gdzie Hey był niesiony na rękach. No.
Tak, tak, ale myślę, że gdyby to były lata osiemdziesiąte, mogłoby się tak zdarzyć.
Mhm. Mhm.
I gdyby to były lata dwutysięczne, też, mógł, też mogłoby się tak zdarzyć. Natomiast lata dziewięćdziesiąte były na tyle specyficzne, że mimo tego, że Hey był zespołem powszechnie znanym, z tak zwanego topu, to jakby warunki finansowe nie pozwalały na jakikolwiek odlot i odjazd.
Mhm.
Znaczy nie mówię, że klepaliśmy biedę, ale to na pewno nie było, nie była jazda bez trzymanki, na którą pozwala yy, tak zwany bardzo gruby portfel.
Mhm.
I myślę, że dzięki temu mogę powiedzieć, że wszyscy w zasadzie, wszyscy w zespole yy, pozostali normalni.
Jest coś takiego, że siła też tkwi w pokorze, nie? Że mimo tego, że, że sprzedawaliście miliony płyt i szczyty listy przebojów, to każdy z was był dobrze ułożonym muzykiem, tak?
To na pewno.
Znacie swoją wartość, ale tak.
Przede wszystkim człowiekiem, wydaje mi się, bo to jest jakby... Przede wszystkim jesteśmy ludźmi i, i myślę, że jakby charakter, charakter tego, co robimy zawodowo, yy, bezpośrednio wynika z tego, kim jesteśmy. I oczywiście zdarzały się jakby sytuacje, że ktoś tam podchodził i, i chciał autograf albo zdjęcie. Zresztą nawet coś takiego wydarzyło się w Chorwacji nie tak dawno temu, że para przyszła i powiedziała, przepraszam, czy to pan? No, no pewnie tak, no, możemy zdjęcie. To są, wiadomo, to są bardzo miłe momenty, ale jakby to nie było w naszym przypadku, czyli chłopaków, to nie było nigdy ani uciążliwe, ani jakieś tam takie natrętne.
Mhm.
To były sytuacje jednostkowe, które się, nawet jeżeli się zdarzały raz dziennie, codziennie, to to było raz dziennie.
Mhm.
Myślę, że jakby Kasia była w zupełnie innej sytuacji i, i u niej to trochę inaczej wyglądało.
Chroniliście ją też trochę? Byliście buforem?
Myślę, że i tak, i nie, bo Nawet jeżeli było podpisywanie jakichś tam płyt, że wydawałoby się, że to się rozłoży na, na pięć osób, to koniec końców i tak większość ludzi była zainteresowana, żeby jednak zdobyć podpis Kasi, a nie nasz.
Aha. Ale nie miałeś wtedy czegoś takiego, że mogłem jednak śpiewać, no.
Nie. Nie, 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 nie.
Nie?
Nigdy nie miałem ambicji, żeby być wokalistą i, i tak jak teraz tego może i troszkę żałuję, bo jednak możliwość zaśpiewania tego, co się ułożyło, ma się jakąś tam wizję, jest bezcenna, bo ja sobie tego nie zrobię.
Mhm. Mhm.
Nie, nie, nie zaśpiewam sobie. Muszę kogoś poszukać, kto zrobi to dla mnie.
Mhm. A jakbyś miał na przykład powiedzieć, przychodzi młody człowiek do ciebie, młody gitarzysta, mam super sprzęt, chcę być sławny, co robić?
Nie ma odpowiedzi na takie pytanie.
Mhm.
Myślę, że pie- pierwsza osoba, która znajdzie patent na to, że z pierwszej lepszej zdolnej osoby uczyni gwiazdę światowego formatu, to będzie najbogatszy człowiek na świecie. Mhm. Nie ma, nie mamy, jakby nie mamy wpływu na to, co, co słuchacz polubi, nawet jeżeli nam się wydaje, że mamy, to nie mamy. Nawet nachalna promocja nie uczyni z człowieka gwiazdy i artysty światowego formatu, a nawet jeśli się tak uda, to uczyni na rok. I na, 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 tą, na tą osobę załapią się ten, ten siedemdziesiąt procent tego, tego, tej, tej masy ludzkiej, która dzisiaj słucha tego, jutro tamtego i tak dalej.
Mhm.
To jest gwiazdek jednego sezonu.
Bo też trochę nie sztuką jest się wybić, sztuką jest przetrwać, nie? Im wyżej się wybijesz, tym mocniej boli upadek.
Dla, dlatego, dlatego powiedziałbym, żeby jednak szczerze robić to, co się chce i to, co się czuje, a nie co zrobić, żeby być sławnym.
Jasne. I z tym zostaniemy do przyszłego tygodnia. Marcin Żabiełowicz jest z nami. Widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.